Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Battlefielda jeden w trybie oczywiście hardcore. Będzie to prawdopodobnie ostatni odcinek właśnie z tego trybu, a to nasi.
Cel Alfa uzbrojony przez wroga.
No i zobaczymy, jak kiedyś jeszcze będzie taka możliwość, to oczywiście pogramy. No ale tymczasem wydaje mi się, że już więcej póki co nie nagram. Choroba jasna. Gaśnij. Zdążę? Zdążyłem.
Rozbroiliśmy cel Alfa.
Udało się. Uuu, Carcano działa w ten sposób. Aha. Czy ja tutaj nie mogę doładować? Ja tu muszę wyciągnąć klip i dopiero wpakować kolejny. Więc no to przeładowanie jest takie, jakby to ująć, tricky, jak to mawiają Angole. Dziękujemy.
Współrzędne wroga przekazano naszej artylerii.
Kurczę, jakiś z prawej strony gość, słyszałem go jak biegł. No i niestety tego nie zdołałem wykończyć i dostałem w plecy. Spróbujmy zagrać z tym Carcano. Mannlicher chyba się po, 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 podobnie przeładowuje, czyli jakby Gewehr dziewięćdziesiąt pięć. On się tutaj nazywa Gewehr dziewięćdziesiąt pięć. On się chyba przeładowuje bardzo podobnie. Z Mannlicherem jest sytuacja taka, że on nie ma czterotaktowego zamka, tylko ma zamek dwutaktowy. Co oczywiście w grze niewiele zmienia. Ale w rzeczywistości był to zupełnie strzelba, tak. Zupełnie inny mm, sposób przeładowania, bo tam no w czterotaktowym wiecie, najpierw się podnosi do góry, później się do siebie odciąga i później dopiero do przodu i w dół. W dwutaktowym po prostu przeciągasz do tyłu i do przodu, więc teoretycznie ruchów jest mniej, ale w praktyce jak to sobie tak rozebrać jakby, wiecie, no w praktyce i tak tak naprawdę nawet w tym, o, dobra, ja się rozgaduję, ale w tym czterotaktowym tak naprawdę i tak wykonuje się de facto dwa ruchy, nie?
Rozbroiliśmy cel Bravo. Przeciwnik uzbroił cel Alfa.
Tylko z tym to odgięcie do góry jest tak jakby jednocześnie z przesunięciem do siebie, więc to wcale nie było jakieś dużo szybsze, a te zamki dwutaktowe by miały większą jakby podatność, no, były bardziej podatne na zacinanie się i tak dalej.
Cel Alfa rozbrojony.
Więc ostatecznie te czterotaktowe bardziej się przyjęły i one są stosowane oczywiście do dnia dzisiejszego.
Cel Alfa uzbrojony przez wroga.
Czy tam jest czołg?
Cel Bravo uzbrojony przez wroga.
Coś strasznie ryje tutaj. Dobra. Okej. Jak właśnie przypuszczałem. Więc tutaj najlepiej wypróć się za mną. Kurde! Myślałem, że się nie patrzy, sobie spokojnie przyceluję.
Cel Bravo rozbrojony.
Ale to nie ma znaczenia. A, wybuchło. A, bo to my mamy bronić.
Straciliśmy cel Alfa.
Dobra. To zmienia postać rzeczy. Fajnie się z tego strzela, powiem szczerze, z tego Carcano. Okej, drużynowa premia. Widzę, że się odpaliła.
Kurczę. O, ten las, coś tam, on też dobrze strzela, powiem szczerze. On już mnie parę razy zabił. Nie w tej konkretnej rozgrywce, ale w poprzednich.
Przeciwnik uzbroił cel Bravo.
Znowu zbroili brawo. Wiecie co? Ja bym się zrespił tutaj, poszedł tak jak ten niebieski troszeczkę naokoło, bo wydaje mi się, że oni to brawo zdołają obronić. Ale mapka jest...
Rozbroiliśmy cel Bravo.
Mapka jest ciężka, bo tutaj naprawdę ciężko jest cokolwiek wypatrzeć w tych ruinach. Tam ktoś ewidentnie strzela, nie? O, to dziwne, bo ja w niego chyba nie za bardzo celowałem. Okej, to...
Tam jest czołg wroga!
Niestety czołg wroga. Widzą mnie chyba, nie? O! Aha, dziękuję bardzo, kolego.
Cel Bravo uzbrojony przez wroga.
Wali mi w plecy chłop. Beto piekło ktoś napisał. No, domyślam się. Zresztą byłem tam pod tym czołgiem, to wcale nie było zbyt wesołe i ciężko się tam będzie dostać tak naprawdę. Ten czołg strasznie utrudnia robotę. Jedyną opcją, jaką widzę w tej chwili, jest próba przedarcia się tędy, za tą armatą. Wiecie co? Wow.
Straciliśmy oba cele.
Ho, ho! Wysadziłem ten czołg. Fajnie. To na pewno nam pomoże przy drugim, przy drugim tym punkcie. Przy drugiej strefie właściwie. Mamy własny czołg. Dobra, bardzo dobrze. Miałem dwie możliwości.
Wspomożenie wroga przekazane naszym artylerzystom.
Albo iść do punktu, albo wysadzić czołg z działa. A właściwie nie byłem pewien, czy ja go wysadzę, nie? Więc ja tak poszedłem. To jest kolejny czołg.
Wróg się przemieszcza.
Dobra, zginął. Tam moździerz za nim stoi. Zaryzykuję. Mam nadzieję, że to nie wystrzeli. Kurde, z boku ktoś był. Zanim... Okej, czołg wysadzony, świetnie. Zanim stała moździerz. No może też zginęła od tego wybuchu. Okej, próbujmy, próbujmy. Ja z tym Carcano nie grałem chyba nigdy w życiu wcześniej. Dobra, zrespimy się jednak na bazie i spróbujemy pobiec tak troszeczkę bardziej środkiem. Z tym Carcano chyba właśnie nigdy w życiu nie grałem, ale naprawdę bardzo fajny karabinek. Chociaż ten sposób... Go, gość jest, jest w wieży, w środku.
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Dziękujemy temu panu. Mamy wieżyczkę. <laughs> Tamtemu panu też już dziękujemy. To jest dobre, dobry punkt, powiem szczerze, dobre miejsce. Ach, wbił. To mógł być ten sam, którego ja tu ubiłem. Jest taka szansa. Okej. Trzeba mniej więcej pójść w tamtą stronę, bo jeżeli on będzie trzymał tą wieżyczkę, to będą nas straszliwie kasować na obu punktach. Więc myślę, że trzeba to będzie próbować odzyskać. Patrzcie, Niemiec. Patrzcie, Niemiec.
Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
Nie no. Nie do wiary, że ja tak dużo pocisków w niego wystrzeliłem, nie? On tam jest, on tam jest.
Przeciwnik uzbroił cel Alfa.
Alfę uzbroili. Okej, no ja liczę na to, że on nie przeżył. Przeżył, on tam jest nadal. A to nasz. <laughs> Nieważne. Nieważne, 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 nieważne. Idziemy na A. Czołg jest na punkcie. Chciałem wbić na Hama, ale...
Rozbroiliśmy cel Alfa.
O! Rozbroiliśmy. Pod nogami tego czołgu. Nie wiem, czy szturmowiec się nie przyda, żeby wysadzić to diabelstwo. Ale wiecie co? Nie, weźmiemy sobie amunicję K. Ja wiem, że to jest mało skuteczne, ale no spróbujemy.
Cel Alfa uzbrojony przez wroga.
Znowu uzbroili. No tak, oni cały czas siedzieli na tym punkcie, więc no to jakiś naprawdę hardkorowy gość tam wbił i to rozbroił. Okej, próbujmy. Okej, mamy działo. Wow! Jest czołg. Amunicja K. No, bez sensu. Z takim systemem przeładowania nie ma sensu stosowanie tej amunicji. No i C, y, A stracone.
Cel Alfa utracony.
Więc nie, nie, nie. Olejemy to na pewno, nie będziemy, kurczę, z tego strzelać.
Przeciwnik uzbroił cel Bravo.
Brawo też uzbrojone. Ale tutaj jest nasz czołg z kolei, więc powinniśmy sobie poradzić.
No kurde. Ja te flary specjalnie walnąłem, żeby mnie nie było widać. Ej, no, czy nikt się tu nie kwapi, żeby to rozbroić? No nikt. Znaczy niby kwapią się wszyscy, ale średnio im to wychodzi. Pierdziele, nie wierzę.
Oba cele utracone.
Jakim cudem? Nie no.
Nasza artyleria.
Ej, no skąd ten... Aha, to inny, to inny, to inny. Ciężka sprawa. Czy to jest ostatnia strefa? Nie, przedostatnia. Mamy czołg. Ich jest trzydziestu ośmiu, więc no mamy szansę, wydaje mi się, ich zatrzymać. Lecimy.
Wróg się przemieszcza.
Wróg się przemieszcza. Mhm. Snajper, widziałem go.
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Nie dostał.
Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
Ależ dużo, dużo tej amunicji jednak jest. O, tam jest czołg. Nie, to jest jakiś wóz pancerny. Tu jest aż chyba z osiem pocisków w tym karabinie. To jest hardcore, więc nie da się tego sprawdzić dokładnie.
Wracaj na pole walki.
Cholera. No to rzeczywiście jest z osiem pocisków. Więc no to jest, kurczę, pojemny magazynek. Hmm.
Wracaj na pole walki.
Już krawędź mapy.
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii. Przeciwnik uzbroił cel Alfa.
Choroba jasna, no. Wiedziałem, że dostanę w plecy. To było pewne na sto procent, no ale trzeba było biec, nie? Okej, okej, zgasili, świetnie. Dobra.
Cel Alfa rozbrojony.
Oni tam z tej prawej strony strasznie cisną. Spróbujmy może się tam gdzieś przedostać. Coś troszeczkę postrzelać.
Cel Alfa uzbrojony przez wroga.
Znowu. Widziałem go. Kurde. No nie.
O, Hellrigger. sześćdziesiąt cztery, no tak, bo przepchnęli sektor, no. Chyba nie utrzymamy. Jeszcze, no, zostało B.
Straciliśmy cel Alfa.
Usłyszałem Martini... No właśnie, od niego zginąłem. Usłyszałem go i od razu od niego zginąłem. Nie wiem, gdzie on może być. On chyba kampi na dachu. Widzicie tego typa? Kurczę, pokazuję paluchem na monitor, a... On gdzieś tu kampi na dachu. Na sto procent. Sły- słychać go, cały czas strzela. Na tym daszku siedzi. To on. Kurde. No i kolejny oczywiście. Aj, słabo to wygląda, bardzo słabo.
Cel Bravo uzbrojony przez wroga.
pięćdziesiąt pięć. No coś czuję, że my tego nie ugramy jednak. Naprawdę, tak jak wspominałem, tutaj obrona tych punktów jest bardzo, bardzo trudna. Z- zazwyczaj wygrywa drużyna jednak atakująca. No i wiecie, tak to wygląda. Nie wiem, czy jest sens tak wbijać na Jana, ale z drugiej strony nie ma innego wyjścia. Mamy czołg, panowie, wykorzystajmy to, kurde. Dwa, jeden. Już jeden typek napisał G G, więc no.
Cel Bravo rozbrojony.
Wojowniczy jak cholera. Tu nic nie widać.
Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
O, to. Dobra. Tam siedzi JackaProxy, kojarzycie go? To na pewno on. O, tam jest, jest typ na B.
Zwiadowca! Nieprzyjaciel!
Dobra, zabiłem go, świetnie. Tego też. O nie.
Mamy kolejnego. Do, dobra kampania jest zła, nie? Tam ktoś do mnie ryje. <laughs> Dziękujemy. Dobra. Idę pod tą wieżę. Idę po niego. To jest JackaProxy. To na pewno, to na pewno on. Sproksował raksy. O wow. Wow.
Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii.
Jest. Kilku ich tam jest.
Wracaj na pole walki.
Zabił mnie Commander Nero. Ale tam musiał być też JackaProxy, na pewno. Okej, okay, czy uda się to wybronić? Mamy czołg, dwudziestu trzech ich zostało. Bardzo ładnie ich tutaj docisnęliśmy. Naprawdę to była dobra akcja. Kurczę. Polubię ten Carcano karabinek. On ma sporo, sporo amunicji w tym magazynku. Tam biegnie, biegnie Niemiec. Nie, to nasz. Już, już bym go... Już, o! Niedobrze. Wysadzony, pięknie. To, to zwłoki. Przeładujmy sobie. Dobra. Krawędź mapy. piętnastu zostało. Czy my to ugramy?
Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
Okej. Artyleria wali pod tą wieżą, bo tam ich mnóstwo kampi pod tą wieżyczką. To trzeba przyznać, więc to jest moim zdaniem dobry wybór.
Wracaj na pole walki.
I w tych ruinach też byli wcześniej. Zaraz ich tu porobimy. Ach, już myślałem, że drugi raz się uda taka epicka akcja, ale chyba nie. Siedmiu zostało do końca. Coś czuję, że my to wybronimy. Dzięki temu czołgowi, który stoi na punkcie. Tylko i wyłącznie. Bo bez niego to absolutnie nie szłoby tego zrealizować. Dobra, lecimy w prawo. No to się naleciałem. <laughs> Ten bar to jest strasznie dobry karabin, coś mi się wydaje. Ja bardzo często z niego ginę. Słyszałem, że jest niezły, ale wiecie, nigdy nie miałem okazji z niego strzelać, szczerze mówiąc. Czterech zostało. Jeszcze dajcie mi z jednego fraga. Lecę po jednego fraga.
Nie. Dobra, to jest mój frag. I możemy grę kończyć. To nasz. Zostało jeszcze dwóch. No i koniec. G G. Dobra gierka, naprawdę bardzo, bardzo dobra gierka. I tyle mam chyba do powiedzenia. To jeden z ostatnich odcinków trybu hardcore w Battlefieldzie jeden. Może nagram jeszcze jeden, może nie, zobaczymy, ale naprawdę ten tryb jest rewelacyjny, rewelacyjny. Oczywiście nie zawsze się udaje, bo niektóre mapy, tak jak wspominałem, nie są zbyt dobrze zbalansowane, wiecie, ja nie, za-, nie wszystkie karabiny piech... O, ja byłem pierwszy? Nie może być. Nie, może powychodzili ludzie i dlatego. Na pewno, przez długi czas nie byłem pierwszy, więc raczej nie ws-, nie wrzuciło mnie na to pierwsze miejsce. Mm, tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.